Cześć, tu Radar
Ula.
Ania.
i
Marcelina.
Marcina. Już po raz trzeci nagrywamy dla kości nasze top trzy. Za pierwszym razem przyjęliśmy sobie taką zasadę, że będzie to top trzy gier, które trafiły do naszej kolekcji. Trochę tu oszukamy system, bo ma, każdy z nas ma swoją top trzy. Ile gier kupiliśmy, wam nie powiemy, bo nie chcemy.
My nie chcemy.
Zagraliśmy w dwieście cztery gry, ponad pięćset pięćdziesiąt partii. Ula może trochę mniej z Anią, ale wszyscy około czterysta partii na pewno. Zaczniemy od top trzy naszego najmłodszego gracza, Uli. Na miejscu trzecim Ula ma.
Park Niedźwiedzi.
Tak jest. Philip Walker Harding, wydawnictwo Lacerta. Wszyscy znają historię Lacerty, ale nie o to chodzi. Ula opowiada.
Mi się podoba to. Są takie fajne kafelki z liczbami. Liczby na kafelku to są punkty.
Mhm.
Jeszcze do tego na kafelkach są fajne niedźwiadki. Układa się takie całe zoo, ale tylko niedźwiedzie mogą tam mieszkać.
Tak, Park Niedźwiedzi, tak jak jest w nazwie, nie? Gra kafelkowa, też takim ryneczkiem. Fajna, prosta gierka, też, też już miał do czynienia z Tetrisem. Łatwo wytłumaczyć, bo mamy takie tetrisowe kształty. Uli miejsce numer trzy. Uli miejsce numer dwa to
Pepa papa.
Srebrno i złoto.
tak jest, Silver and Gold od N S V.
Dum, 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 dum.
W Polsce chyba nie do kupienia. Ja przywiozłem z S N. Co się, Ula, tobie najbardziej podoba?
Że pływamy po morzach. Też zrobimy takie kształty tetrisowe.
Tak, mamy tutaj wykreślankę, tylko że na kartę nie mamy bloczka, tylko piszemy wszystko na kartach. Mamy zmazywalny pisak, tak?
Tak.
Tak. Ula trochę tematu dorobiła, za dużo tematu nie ma w tej gierce, ale też się nam podoba, jest też mamy tetrisowe kształty. Nie wiem, ile to będzie widać. Gdzieś już też wrzutka Ostiego jest na kanale Kości. To było Uli numer dwa i Uli numer jeden to La Familia Ort.
La familia ol.
Od hiszpańskiego wydawnictwa Zombie Paella. Też w Polsce chyba nie do, do, nie do kupienia. Przywieźliśmy sobie z S N. Ula nawija.
Temat jest taki. Babcia Hortensja umarła, a my musimy pilnować jej ogródek. Babcia Hortensja przychodzi w nocy i nam pomaga. Mamy fajne postacie.
Najbardziej mi się podobają kafelki takie śmieszne.
I mi też.
No. Prosty, prosty rynek.
Fajne to jest.
Każdy ma na swojej płytce, prowadzi uprawę ogródka, takiego małego pola.
A babciu, ja kupę.
Później sprzedajemy. Rundy gramy od trzech do pięciu, w zależności jak nam tam wypadną kafelki. Prosta taka familijna gierka. Już z Ulą ją pokazywaliśmy też na szybkiej wrzutce, która już jest na kanale.
A możemy zagrać?
To jak nagramy, dobra?
Dobra. A ja będę podawać kafelki i
Dobra. I to były Uli top trzy.
Teraz moje top trzy.
kafelki i obrazki.
Yy, o dziwo w tym roku yy, w mojej topce wylądowały gry, w które najczęściej przegrywam.
Mogę zobaczyć.
I tak, miejsce trzecie. Miejsce trzecie. Botanik. Yy, kafel, dwuosobowa kafelkowa gra, w której yy, dobieramy kafelki i układamy swoją maszynę, taką trochę w stylu steampunkowym. Yy, co jeszcze?
No jest tu...
Yy, wydana przez yy, Rebela.
Tak.
Yy,
Ciekawy motyw gierki jest taki, że mamy tutaj na środku taki też ryneczek, taką książkę. Na środku już mamy ułożone kafelki i dokładamy pasujący kolor lub kształt. I dokładamy ze swojej strony i też nigdy nie wiemy, co trafi do nas. Dostajemy to, co nie będzie nam pasowało, więc tak na dobrą sprawę gramy w dwójkę i obserwujemy, co gra przeciwnik, jakie kolory zbiera, jakie kształty zbiera. Z Ulą już też parę razy graliśmy, nie?
I ze mną.
No, podoba mi to się.
Tak. Budujemy taką ogród botaniczny jakiś taki steampunkowy, nie?
no maszyna, nie?
Tak, fajna. Pokazał ją nam kiedyś w klubie Michał. Gdybym miał to, powiedzmy, kupować po okładce, no to tak nie wiem, czy bym się zdecydował, ale Michał mówił, że jest fajna, zagraliśmy raz w klubie i już później już
Da, du, da, du, da, du.
I notorycznie przegrywam.
musieliśmy ją, że tak powiem, nabyć. Musieliśmy, nie musieliśmy.
Przez to chyba, chyba, chyba przez to tak często w nią gramy.
Dokładnie.
Yy, miejsce drugie to gra karciana, w którą zazwyczaj też przegrywam.
Sisale Pepe.
Tak jest.
Tak jest.
Yy, o tej grze będzie wkrótce głośno.
Od...
Yy, póki co wydana przez Bombyx.
Tak.
Yy, jest to gra karciana od dwóch do chyba czterech, nie?
Tak, od dwóch do czterech graczy. Też takim fajnym twistem, o, to jest trick-takingowa gierka. Czyli w momencie, jeżeli uzbieramy siedem punktów, zbieramy takie komplety, sety. Też jest wrzutka, wkrótce będzie naprawdę trochę głośniej o tej gierce. Możemy na dwa sposoby zakończyć grę. Jeżeli możemy dać przeciwnikom jeszcze jedną szansę lub zakończyć od razu.
Zakończyć ją natychmiast.
Jeżeli wygramy tą last chance, to dostajemy więcej punktów od przeciwników, bo oni dostaną tylko za kolory.
Po...
Ale jeżeli oni nas w tej ostatniej rundzie przebiją, no to tracimy.
Kwiatek, kwiatek, kwiatek.
Więc to jest najlepszy motyw. My tu za nią graliśmy w dwójkę, graliśmy też z moim bratem.
I tym kwiatuszkiem.
W trójkę chyba, znaczy się przy większej ilości graczy fajniej to chodzi, nie?
Fajnie. W klubie grałem więcej ilości razy. No już naprawdę sporo razy w to graliśmy. Myślę, że jeszcze będziemy w to grali.
Jeszcze tutaj chciałabym dodać, że
A mnie nauczysz?
Tak.
yy, fajnym takim smaczkiem są te karty, te postaci, te rysunki przedstawione w formie origami, nie?
Rzecz gustu, bo na przykład mamy kolegę klubowego, któremu się nie podobają te origami, no ale to już tam też rzecz gustu.
No to nie wiem, mi się podoba.
Każda karta inna, każdy tam, bo tam mamy ryby, statki, marynarze, taki temat wiadomo. Jak jest morze, no to morskie tematy. I wszystkie są różne, nie? Tomek bardzo lubi ta...
Na następnej edycji będzie ten, wydana instrukcja, jak to złożyć, to co jest na kartach.
Y,
<laughs>
jest tutaj alfabet kolorów dla daltonistów. Taki też ciekawostka, można ściągnąć aplikację i sobie później sprawdzać po tych kształtach, jaki to jest kolor. To było ani miejsce mała, ale naprawdę dobra gierka.
Dwa.
Od Brunona Catali.
No, dla, dla, dla Łukasza.
Dla wtajemniczonych. To.
<laughs> Dobra. No i miejsce numer jeden. I chyba tylko nie mój jeden, ale w tym roku y, wielu graczy.
Gdybyśmy nie oszukowali systemu, to ja też bym miał tą gierkę w swojej topce, ale każdy miał mieć inną, więc...
Y, no i też najczęściej dostaję lanie, jak y, gramy w tą grę i przegrywam. W sumie nie wiem, dlaczego ja w tym roku takie gry wybrałam. To, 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 nie wiem. Chyba chęć ponownego zagrania chyba to zdecydowała o tym, że, że to jest moja top, top trzy.
Bo są dobre te gierki. Tak.
No co, mamy tutaj grę kafelkową, w której w zasadzie co?
I to się ma.
Zbiera, układamy krainy i dobieramy zwierzęta pasujące do tych krain.
Zbieramy
Nie.
Zbieramy du- Mieliśmy jakieś małe problemy techniczne, film się nagrał, ale oczywiście nie nagrało się wszystko. Skończyliśmy na top trzy Ani. Co jeszcze o Kaskadii? Tam już chyba wszystko powiedzieliśmy. Najlepsza gra abstrakcyjna według B G G. U nas wygryzła Azulka, ale Azulek był w zeszłym roku, więc na razie zostaje w kolekcji, nie będziemy go sprzedawać. Też dobra gierka, ale Azul tylko letni pawilon. Ula nam uciekła, bo już nie chciała więcej dubli kręcić, powiedziała koniec! Nasza gwiazda, bunt.
bunt.
Dobra, więc została top trzy dwa tysiące dwadzieścia dwa moje, więc na moim miejscu trzecim jest The King is Dead od wydawnictwa Ogry Games, też od chłopaków z Poznania. Pierwszy raz zagrałem z Michałem na Pyrkonie, czyli jeszcze w wakacje.
No i chodziła, chodziła, chodziła za mną ta gierka, że jestem trochę... No mamy tych gier dużo, no ale jesteśmy z Wielkopolski, czyli jak to mówią, Szkoci na zesłaniu, tak? Więc poczekałem na okazję po prostu i kupiłem sobie w lepszej okazji. Ciekawy taki twist na area control. Dw-, dwa rodzaje punktowania i tak na dobrą sprawę do końca gry za bardzo nie wiemy, za co będziemy punktować. Fajna, naprawdę fajna gierka. Nie próbowaliście, spróbujcie. I poza tym wykonanie. Trochę będzie to podobne wykonanie, takie zdobienia do gierki z, z mojego pierwsz-, pierwszego miejsca. Na drugim miejscu nie jest to współpraca żadna reklamowa, Cubitos od Dice and Bones. Fajny push your luck, pełno kolorowych kostek, dużo tras. Naprawdę jak to rozłożymy na stole, to robi taki efekt wow i też nie jest trudną gierką. Jedyne co trzeba trochę pilnować, jak ludzie, tu akurat mam, nie wiem czy to będzie widać, przekładają swoje kostki na taczce, bo tam jest taki motyw, że co się użyło, to już jest szybka wrzutka, jest pełno zasad, ale też dwa kółeczka i rajd na wyścig nabiera tempa. W pudełku gdzieś zna-, można znaleźć nasze logo, w instrukcji też ktoś tam wspomniał o nas, więc naprawdę fajna gierka. Jeśli nie graliście, to spróbujcie. Nie wiem jak to jest z dostępnością tej gierki, ale wydaje mi się, że może być kiepsko. To było moje miejsce numer dwa i moje miejsce numer jeden dwa tysiące dwudziesty dwa to gierka Gutenberg. Też widziałem już ją dwa lata temu na S N. Podobała mi się wykonanie, jak to wygląda. Temat jak temat. Też mi się podoba, bo nie jestem jakiś takim suchoeurowym graczem, jak niektórzy w klubie na mnie mówią. Jakiś klim... No... Ktoś tam tak mówi na mnie, ale to tak żartujemy sobie. Yy... Mimo że to są jakieś tam euraski, wiadomo, że chodzi tylko o mechaniki i kręcenie punktów. Dla mnie, jak i dla Ani, temat jakiś jest ważny. Więc tu akurat każdy rozwija swoją
Drukarnia.
drukarnię. Ta świetnie wykonana gierka.
No ten temat tu jest, nie? Jest mało gier takich euro, gdzie tam czuć jakby ten klimat, temat, nie?
Tak, świetne takie drewniane czcionki, każdy ma swoją maszynę z zębatkami. A o co chodzi? Kontrakty robimy, zamówienia. Fajna gierka. Po rozłożeniu też wydaje się taka jakaś mega rozbudowana i ciężka gra, ale tak w sumie to prosta gierka. Po kolei wszystko robimy tak, jak mamy rozpisane na... na...
I to jest y, o dziwo twoim ten miejsce pierwsze?
Tak?
A zazwyczaj to ja wygrywam?
Tak, niestety, niestety wygrywa Ania. Nie wiem, jak to się dzieje, ale, ale, ale wygrywa Ania.
<laughs> Chociaż coś. <laughs>
Nie, Ania chyba jest trochę lepsza ode mnie, tylko że Ania gra mniej po prostu. Mam przewagę taką nad Anią, że więcej gram. Gdyby Ania trochę więcej grała, to lałaby mnie równo. Ja nigdy z matmy nie byłem jakimś orłem, więc ja jestem ten, jak to się mówi?
No to może nie masz co.
Gdzie no, przecież to wszyscy liczą, to same kalkulatory są.
Tak? To się liczy tutaj?
Tak.
<laughs>
Wszystko się liczy, każdy ruch się przelicza, mnoży i tak dalej. No, więc...
Ja myślałam, że to trzeba po prostu grać.
No właśnie, ja też, ja gram. Nie muszę wygrywać.
No nie, no grać, żeby wygrać, no.
No wiadomo, nie, wiesz.
No, no dobra.
Jak się wygra, to się wygra, nie? To wiesz, nie? Z Ostim ciężko się wygrywa. Tak.
Tak, z Ostim, no. Może dużo razy razem nie, nie graliśmy, ale... Nie, nie.
Tak. Dobra. Mam nadzieję, że za rok też będziemy mogli nagrać dla was taką topkę. Mam nadzieję, że Osti ładnie to sklei, bo już Ula nie chciała nam kolejnego dubla nakręcić, więc... A fajnie jej topka poszła, więc to był radar.
Ania.
No i wcześniej była gdzieś tam Ula.
I Marcelina.
Jeżeli, ta. Coś tam o gierkach piszemy też na naszym Instagramie, na radarze. Kto wie, to niech śledzi.
Zapraszamy do obserwowania.
Tak. Subskrybowania chyba nie, bo tam nie ma takiej opcji w ogóle, nie? No, spoko. Gramy, dużo gramy, fajne to jest. Jak nie graliście, to spróbujcie. Mam nadzieję, że dzięki naszej topce może chociaż dwie osoby zachęcimy, albo trzy, do grania w planszówki.
Tak jest.
Tak, zawsze można przyjść do Puszczykowa, Lubonia i do w Poznaniu też chyba, nie?
Spróbować.
Spróbować. Tak. Bo gry to nie tylko Chińczyk i Monopoly, więc naprawdę jest tego tyle. Dobra, jeszcze raz dzięki. Radar.
Ania.